Pani doktor, mam w ręku tutaj książkę anglojęzyczną, której tytuł brzmi Alcohol and Harm Reduction. Cóż to takiego jest? Bo to jakieś nowe pojęcie chyba. Jak to przetłumaczymy na polski?
Zmniejszanie szkód. Alkohol i usiłowania prowadzące do zmniejszenia szkodliwości używania. Nie ma to nic wspólnego z zakazami, z zabranianiem, natomiast ma wiele wspólnego z poszukiwaniem dobrych strategii, dobrych sposobów, które pozwolą na to, że osoby używające alkoholu same nie będą ponosić szkodliwych, krzywdzących konsekwencji, no i przede wszystkim nie będą zagrażać innym ludziom. Nieodpowiedzialnie używany alkohol może spowodować wielkie szkody i powoduje, które moim zdaniem i z badań prowadzonych już w wielu krajach na świecie wynika, że świadomość tych szkód staje się coraz bardziej oczywista, są dużo większe niż problemy związane z uzależnieniem, czyli z alkoholizmem. Do takich obszarów zagrożonych i najbardziej ekonomicznie szkodliwych, nawet z punktu widzenia tylko i wyłącznie społecznych kosztów, należy na pewno ilość wypadków powodowanych przez pijanych kierowców. Wielu z nich w ogóle nie ma problemu alkoholowego i nie są to ludzie uzależnieni. Uzależnieni często już dawno samochodu nie mają. Natomiast są to ludzie, których można uważać za zdrowych, a zatem nie podlegających leczeniu, a mimo to naruszających ten bardzo ważny aspekt bezpieczeństwa, jaki wiąże się z nietrzeźwą jazdą samochodem, motocyklem, rowerem, bądź nawet z nietrzeźwym uczestnictwem w ruchu drogowym jako pieszy. To jest strategia prowadząca do zmniejszania szkód.
No, czyli po prostu zabieranie takich ludzi z ulicy, tak?
Są na przykład, to jest taka strategia.
Mhm. A czy...
I kiedyś, kiedy to się wiązało wyłącznie z punitywnym nastawieniem, żeby tego kogoś ukarać, tam bito, tam w ogóle poniżano, to wtedy było to bardzo niezdrowe, fatalne. Dzisiaj większość izb wytrzeźwień, i ja sama współpracuję na przykład z psychologiem z Warszawskiej Izby Wytrzeźwień, jest to dziewczyna, dzięki której bardzo wiele osób, które tam trafiły,
Nie spowodowały na przykład wypadku albo tak.
Po pierwsze, nie spowodowały wypadku, same nie uległy jakiejś katastrofie, same uchroniły swoje życie, czy mienie, czy zdrowie.
Mhm. Tak, tak.
Ale oprócz tego, dzięki jej pracy one, te osoby, znalazły drogę do wyzdrowienia. Drugim takim obszarem, w którym bardzo wiele można zrobić, to jest sprawa alkoholu obecnego w miejscu pracy. Czy to w formie takiej, że się go używa i gdzieniegdzie jeszcze to pokutuje, chociaż na pewno nowoczesna rynkowa ekonomia ukróciła taką praktykę, ale niestety tylko w miejscach, w których do głosu doszły również nowoczesne formy managementu i efektywności pracy. Wszędzie tam, gdzie pojawia się pracownik niesprawny, bądź to z powodu użycia alkoholu, bądź z powodu skutków tego użycia, na przykład znanego powszechnie kaca, może być zagrożeniem. W większości państw na świecie, z wyjątkiem islamu, kultury związane z absolutnym uczestnictwem alkoholu w życiu. Natomiast w niektórych krajach, lepiej niż u nas, funkcjonuje system kontroli społecznej, pewnych nawyków, nawet norm obyczajowych, a u nas nie. Cieszę się, że Pani ten temat przyjęła do zagadnień, które troszkę szerszy krąg osób mogą zainteresować, a w każdym razie mogą dotrzeć. Na przykład jeszcze jeden z takich, powiedziałabym, prostych zabiegów, to jest z kantyn, z stołówek, z restauracji zakładowych czy przyzakładowych trzeba usunąć alkohol. Jeżeli ktoś pije w restauracji, powiedzmy sejmowej, i zaraz idzie na posiedzenie, a Sejm uchwalił, że nie pozwoli sobie alkoholu ruszyć, ponieważ nikt nie lata z alkomatem, nikt nie mierzy mu odpowiednich wskaźników w mózgu, czy we krwi, czy w innym obszarze funkcjonowania organizmu, jest podejrzana. Być może ten człowiek nie utracił najważniejszej części swojej sprawności, ale wszystkie badania wskazują na to, że nawet mała ilość alkoholu zmienia stan świadomości. Człowiek na przykład ma większe poczucie mocy niż w rzeczywistości ma. Kolejnym obszarem, w którym warto przyjrzeć się, czy alkohol przypadkiem nie powoduje większych szkód niż oczekujemy, niż sobie wyobrażamy, to jest dom, dom rodzinny. I jest to cała ogromna gama, szeroka i oczywiście muszę dodać niejednakowo znaczna i niejednakowo ważna, ale problemów, które wiążą się z używaniem alkoholu przez domowników, przez rodziców zwłaszcza. No i oczywiście tutaj można mówić o najbardziej drastycznej konsekwencji, to jest wiązanie nadużycia alkoholu z przemocą. W tej chwili już jest bardzo wiele dostępnych wyników badań potwierdzających, że alkohol niestety zwiększa agresywność, zwiększa Zdolność człowieka, nawet całkiem poprawnie wychowanego, do krzywdzenia swojego otoczenia. No ale oprócz tego alkohol, nawet nie wówczas, gdy prowadzi do przemocy czy do krzywd w rodzinie, to również stanowi pewien element, którego dzieci, najmłodsi uczestnicy życia w rodzinie, uczą się. Staramy się bądź będziemy szukać sposobów na to, żeby zmniejszyć szkody powodowane przez alkohol. No koniecznie trzeba wspomnieć też o takich specjalnych grupach ryzyka, grupach bardziej zagrożonych, czyli grupy narodowościowe, które ze względu na swoje nieuprzywilejowanie cierpią bardziej pod względem braku dostępu do tych możliwości i tych dóbr, jakie oferuje współczesne życie w danym kraju. Myślę, że w Polsce do takiej kategorii, chociaż nie jest ona etnicznie różna, można by zaliczyć ludzi, którzy pozostali i zostali właściwie jak przez macochę pozbawieni szans, możliwości, edukacji, warunków, pracy przede wszystkim w środowiskach popegeerowskich. To wcale nie są takie małe i nieliczne grupy. Na pewno ze względu na ich wyjątkową, powiedziałabym, niewydolność własną, również tam plaga alkoholowa, która zamienia się niemalże w masowy alkoholizm, staje się, no w każdym razie przyciąga uwagę i staje się tym bardzo istotnym elementem, który warto wziąć pod uwagę. Kobiety mają inną gospodarkę hormonalną, z tego też powodu oraz z wielu innych alkohol używany przez kobiety, ja nie mówię o alkoholiczkach, mówię o kobietach, które od czasu do czasu sięgają po lampkę wina, czy po dwie, czy po kufel piwa. Kobiety na przykład, chyba bardzo niewiele wie o tym, że nawet umiarkowane używanie alkoholu przez kobiety w wieku prokreacyjnym przyspiesza menopauzę. No, gdyby to młode dziewczyny wiedziały, to chyba byłyby trochę bardziej ostrożne, chyba by się zastanowiły i doszły do wniosku być może, że po co sobie o ten rok, dwa, czy trzy, czy ileś skracać tę biologiczną sprawność, jaką zapewnia produkcja estrogenu. Myślę, że jeżeli zapoczątkujemy, jeżeli się okaże, że zaczniemy w tym kierunku myśleć, to powolutku coraz więcej ludzi, którzy poczują, jakie to jest ważne, przyłączą się.